Odsyłam Państwa do przemowy Nasrallaha tuż po ofensywie Hamasu poza strefę Gazy, gdzie jest wiele materiałów wideo, na których muzułmanie rzucają kapciami w ekran w czasie przemowy Nasrallaha. Teraz głównym jego celem będzie ukrywanie się przed izraelskimi bombami. Uważam, że jest to błąd Benjamina Netanyahu. Tak jak powiedziałem, każda interwencja, inwazja Izraela na Liban kończyła się takimi zmianami demograficzno-politycznymi w Libanie, że właśnie do głosu dochodziły takie stronnictwa czy takie organizacje terrorystyczne jak Hezbollah. Witam Państwa serdecznie. To jest program Defence24 Week, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ostatnich dni, ostatniego tygodnia. Ponieważ redakcja rozjechała nam się na cztery strony świata, więc w studiu zostałem wyjątkowo tylko ja. W związku z tym na tapetę biorę temat tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, czyli operacji IDF, Sił Obronnych Izraela, na południu Libanu. Głównie będę o tym dzisiaj Państwu mówił, a o tym w mediach mówi się najmniej, bo faktycznie można powiedzieć, jesteśmy ofiarami tak zwanej mgły wojny, że nie wiadomo, co się tam dzieje. Natomiast ja postarałem się dla Państwa przygotować kwerendę z informacji tego, co faktycznie tam się dzieje. Też jako reporter jeździłem po Bliskim Wschodzie, byłem jako reporter zarówno w Izraelu, jak i w Libanie, więc do tych swoich doświadczeń się odwołam. Ale apel do Państwa jako do widzów, ponieważ temat Izraela jest ograniczany przez platformę YouTube, niestety, więc tym bardziej proszę Państwa o łapkę w górę, o komentarze i o subskrybowanie naszego kanału na platformie YouTube. Witam się z Państwem po intro, z tej strony Michał Bruszewski i przechodzimy do omówienia tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Bardzo wiele w polskich mediach poświęcono tematowi ostrzału przy pomocy rakiet balistycznych ze strony Iranu, ataku lotniczego na Izrael, więc to w mediach już Państwo słyszeli, to już jest omówione, natomiast w polskich mediach w ogóle nie znajdą Państwo informacji o tym, co obecnie dzieje się na południu Libanu, czyli jak przebiega operacja, która rozpoczęła się 1 października i wojska izraelskie wkroczyły do Libanu. Ponieważ po obu stronach granicy osadnicy musieli się wycofać, wyemigrować, w sensie mieszkańcy okoliczni ze strony Izraela dostali ostrzeżenie, żeby z południa Libanu się ewakuować, bo niebawem dojdzie do walk, do których już właśnie doszło. W związku z tym nie ma takich, można powiedzieć, przypadkowych reporterów wojennych, którzy wyjdą przed dom i coś nagrają. Więc opieramy się na źródłach ze strony IDF, na źródłach ze strony Libanu. Te źródła ze sobą konfrontujemy i wychodzi nam obraz tego, co obecnie się dzieje. Także źródła w języku arabskim, czy z mediów izraelskich. W związku z tym, szanowni państwo, że te ostatnie dni, można powiedzieć, były bardzo, no niestety, bogate w wydarzenia wojenne na Bliskim Wschodzie i możemy już mówić o wielkiej wojnie na Bliskim Wschodzie. W związku z tym zacznę od omówienia obu stron wojny o południe Libanu. Jak państwo sobie spojrzą na mapę, IDF zadeklarowało, że chce przeprowadzić, jak oni twierdzą, cytuję, ograniczoną operację lądową celem stworzenia tzw. strefy buforowej od południowej granicy Libanu do rzeki Litani, celem wypchnięcia Hezbollahu z południa Libanu. I tutaj pierwsze moje refleksje, pierwsze wnioski, znając w pewnym sensie strukturę Libanu, komplikację polityczną wewnątrz tego kraju, należy zaznaczyć, że wewnętrzna emigracja miliona ludzi z południa kraju, w większości ludności szyickiej, w dużej mierze popierającej Hezbollah, na środkowy czy północny Liban powoduje, że zasiedlą oni enklawy innych grup etniczno-religijnych, między innymi chrześcijan. Ponieważ struktura ludności Libanu na przestrzeni, można powiedzieć, XX i XXI wieku polegała na tym, że najpierw w Libanie chrześcijanie byli większością, później stali się mniejszością, mieli mniej niż 50%, a teraz szacuje się, że może są 1/3 ludności. Widzimy, że społeczeństwo Libanu, które kiedyś nazywano Szwajcarią Bliskiego Wschodu, pod względem liczby chrześcijan się degraduje. Czyli każda kolejna niestety wojna w Libanie, czy to domowa, czy to interwencja wojsk izraelskich, powoduje wzrost środowisk muzułmańskich, co niestety potem skutkuje także wzrostem wpływów takich organizacji jak Hezbollah. Hezbollah jest organizacją szyicką, zaraz do niej przejdziemy. Natomiast najpierw chciałbym omówić chwilkę siły ze strony Izraela, które są zaangażowane w tę operację. Główną siłą, co jest oczywiste, uczestniczącą w tej operacji jest tak zwane Dowództwo Północ. Dowództwo Północ do tej pory odpowiadało za szczelność granicy z Libanem, Syrią w Galilei i na wzgórzach Golan. I to było dowództwo, które odpowiadało za tak zwane walki pozycyjne, walki północne z Hezbollahem do 1 października 2024. Bo jak wiemy, od 8 października Hezbollah włączył się do wojny po stronie Hamasu, ale w sposób bardzo ograniczony, ograniczając się do walk nadgranicznych, można powiedzieć. Jakie jednostki podlegają pod dowództwo Północ? Elitarna Brygada Golani, 7. Brygada Pancerna, 188. Brygada Pancerna, 282. Korpus Artylerii, bataliony rozpoznawcze. Także z oficjalnych komunikatów IDF wiemy, że w operację na południu Libanu jest zaangażowana chociażby 98. Brygada Powietrzno-Desantowa, podlegająca pod dowództwo Centrum. Ponadto IDF Poinformował, że specjalnie do operacji na południu Libanu zmobilizowano dwie dodatkowe rezerwowe brygady. To są siły, o których wiemy, natomiast pewnie w toku walk będziemy się dowiadywali o kolejnych jednostkach zaangażowanych w te walki. Więc to jest jakby po tej stronie izraelskiej frontu. Od wielu dni trwa operacja Północne Strzały, która polegała na bombardowaniach i atakach lotniczych na cele Hezbollahu, nie tylko na południu Libanu, ale także w stolicy w Bejrucie. Z komunikatów strony izraelskiej wiemy, że także ostrzega się ludność cywilną przed jeżdżeniem drogami blisko rzeki Litani, czyli na północ od strefy buforowej, także jest strefa niebezpieczna, a także ostrzeżono ludność dzielnic bastionów w Bejrucie czy w innych miastach, bastionów Hezbollahu, żeby się ewakuowali, czyli te wszystkie miejsca zostały wzięte na cel. Oczywiście jest absolutna deklasacja, jeżeli chodzi o poziom technologiczny po stronie izraelskiej. Siły Obronne Izraela, IDF czy KHL, bez względu na takiego skrótu użyjemy, ma tutaj technologiczną absolutną przewagę nad Hezbollahem. Natomiast nie dysponuje przewagą takiej jakości, jak dysponował przeciwko Hamasowi. I już tłumaczę dlaczego. Jak przedstawia się struktura Hezbollahu? Najpierw trzeba zaznaczyć, że struktura Hezbollahu została tak naprawdę zdekapitowana. Zginął przywódca, można powiedzieć charyzmatyczny, polityczno-duchowo-wojskowy przywódca Hezbollahu, jakim był Hasan Nasrallah. Zginęli jego zastępcy, zginął, można powiedzieć, pion średniego szczebla, jeżeli chodzi o dowództwo polowe, w słynnej, spektakularnej akcji, o której już mówiliśmy, gdzie wysadzono w powietrze pagery czy krótkofalówki. O paradoksie Hezbollah przeszedł na komunikację pagerową, żeby uniknąć zainfekowania smartfonów, telefonów przez służby wywiadowcze Izraela. Okazało się, że Mossad podrzucił im spreparowane, zainfekowane ładunkami wybuchowymi pagery. Spektakularna operacja izraelskiego wywiadu, zupełnie w kontrze, można powiedzieć, do nieudolności wywiadu izraelskiego, który nie przewidział skali ataku Hamasu z końca 2023 roku, można powiedzieć, tak? Przechodzimy do struktury Hezbollahu. Głównym ciałem dowodzącym Hezbollahem jest Szura, czyli Rada, która dzieli się na trzy filary. Radę Dżihadu, której podlega skrzydło militarne, Radę Sądowniczą oraz Radę Wykonawczą odpowiadającą za zdobywanie finansów.
Struktura Hezbollahu przechodzi z torów, w cudzysłowie, pokojowych na tory wojenne poprzez tak zwaną generalną mobilizację, którą zarządza zarówno Rada Wykonawcza oraz Rada Dżihadu. Czyli to jest ten taki tryb wojenny. Oczywiście Hezbollah jest cały czas na wojnie, natomiast no, teraz można powiedzieć, że jest na wojnie totalnej. Co oczywiste, możemy być pewni, że mobilizacja została ogłoszona. Arsenał Hezbollahu szacowany jest przez IDF, tutaj podaję dane oficjalne opublikowane przez Siły Obronne Izraela. Arsenał Hezbollahu jest, można powiedzieć, potężny, to znaczy zawiera 400 rakiet dalekiego zasięgu do 700 km, setki rakiet precyzyjnych do 250 km, 4800 rakiet średniego zasięgu do 180 km, 65 tysięcy rakiet krótkiego zasięgu do 40 km i 140 tysięcy moździerzy i granatników. Przy czym trzeba pamiętać, że w arsenale Hezbollahu mają się znajdować takie pociski rakietowe jak choćby rakiety Scud. Ile liczy Hezbollah? To jest zagadka, która też, można powiedzieć, odpowiedź na to pytanie zobaczymy w toku walk. Hasan Nasrallah twierdził, że ma pod bronią 100 tysięcy bojowników. Była to nieprawda, była to liczba przesadzona, aczkolwiek Hezbollah jest jednak potężną siłą militarną. Estymacje, także opublikowane oficjalnie przez Izrael, wskazują, że Hezbollah ma 20 tysięcy etatowych bojowników plus drugie tyle rezerwistów. Całość sił po mobilizacji można więc szacować na 40 tysięcy bojowników. Należy wszelako pamiętać, że pion polityczny dowództwa, czyli te sztaby Hezbollahu zostały zniszczone, a oficerowie tych sztabów zostali albo ciężko ranni, albo zabici. Co oznacza, że Hezbollah, nawet jeżeli zmobilizuje te oddziały, to już wcześniej dysponowały one pewną autonomią, natomiast tak naprawdę będą one oddzielnymi jednostkami, zresztą zaraz do tego przejdę, które będą prowadziły własną wojnę. Pamiętajmy, że główne teraz kierownictwo polityczne, czyli pozostający przy życiu cały czas Naim Qassem, który zastąpił Hasana Nasrallaha i zabitych jego następców, teraz głównym jego celem będzie ukrywanie się przed izraelskimi bombami. Notabene w ostatniej przemowie, gdzie widać było tylko 3/4 jego twarzy, ponieważ tak nagrano przemowę, żeby nie dało się w żadnej mierze zlokalizować miejsca, gdzie się ukrywa. No jednak pokazuje to, że teraz głównym celem kierownictwa politycznego i wojskowego Hezbollahu będzie po prostu przetrwać naloty i nie podzielić losu Nasrallaha. Co to oznacza? To oznacza, że nie będą w stanie prowadzić wojny. Więc tutaj Izrael ma zdecydowaną przewagę, jeżeli chodzi o dowództwo. Co należy zaznaczyć, Hezbollah to także partia polityczna, co utrudnia Izraelowi kampanię, ponieważ w libańskim parlamencie Hezbollah posiada duży klub, jak na libański parlament, posiada 15 deputowanych i jest formalnie w koalicji rządzącej, chociaż pamiętajmy, że w Libanie de facto nie ma władzy centralnej, więc w gruncie rzeczy nic to nie znaczy. Aczkolwiek jeżeli Izrael wkracza do południowego Libanu pod hasłem zniszczenia Hezbollahu, no to zniszczy struktury wojskowe, a nie zniszczy politycznych. No i struktury polityczne, jak sama nazwa wskazuje, są strukturami działającymi na tych forach politycznych, no są w Bejrucie. Więc czy strefa buforowa obejmuje tylko terytorium do rzeki Litani, czy inwazja poprowadzi aż na Bejrut? A jeżeli na Bejrut, no to walki miejskie i zaangażowanie się w bardzo trudne starcia. Więc tutaj mamy dużo pytań. Co jeszcze należy podkreślić, jeżeli chodzi o Hezbollah? Jeżeli chodzi o bojowników, tak. Struktura polowa Hezbollahu dzieli się na tak zwane jednostki. I są jednostki takie jak Radwan, są to jednostki, które starają się na poziomie uzbrojenia i wyposażenia indywidualnego bojowników naśladować wręcz formacje zachodnie. Chwalą się na materiałach wideo, wyglądając podobnie właśnie jak nawet żołnierze armii zachodnich. Natomiast oczywiście są to takie jednostki pokazowe, prawda, jednostki elitarne, ale jest dużo jednostek, które będą prowadziły wojnę partyzancką w przysłowiowych trampkach, co oczywiście nie ujmuje tym jednostkom znajomości terenu, ponieważ to jest pewne, Hezbollah zastosuje taktykę partyzantki górskiej, co zawsze stosował, unikając walnych bitew. Zresztą można powiedzieć, obserwujemy to już w tej chwili. Co jeszcze trzeba odnotować? Hezbollah dysponuje przeciwlotniczymi ręcznymi wyrzutniami typu Manpads oraz przeciwpancernymi kornetami, co oznacza, że pięść pancerna IDF może mieć pewne kłopoty. Chociaż tutaj podkreślam, że jest deklasacja poziomu technologicznego oczywiście na korzyść IDF. Co jeszcze trzeba podkreślić i co też pisałem w swoich tekstach, uważam, że jest to błąd Benjamina Netanyahu. Tak jak powiedziałem, każda interwencja, inwazja Izraela na Liban kończyła się takimi zmianami demograficzno-politycznymi w Libanie, że właśnie do głosu dochodziły takie stronnictwa czy takie organizacje terrorystyczne jak Hezbollah, czyli każda inwazja kończyła się pogorszeniem statusu wewnętrznej sytuacji w Libanie na niekorzyść Izraela. Czyli kolejny problem tak naprawdę powstawał. Jak przebiega trwająca od 1 października operacja lądowa? Tutaj mamy do czynienia z mgłą wojny, o której już powiedziałem, ale co nieco, szanowni państwo, wiemy. Mianowicie IDF przyznało się do pierwszych strat, gdzie w walkach o jedną z miejscowości nadgranicznych zginęło 8, co najmniej 8 żołnierzy IDF i IDF opublikował nawet ich nazwiska, czym potwierdził komunikat Hezbollahu, że faktycznie do takiej zasadzki doszło. Prawdopodobnie zginęli oni w jakiejś zasadzce i Hezbollah wysadził ukryte materiały wybuchowe, które tych żołnierzy zabiły. Inwazja zaczyna się niefortunnie, jeżeli potwierdzą się te informacje. Oznaczać to będzie, że został ostrzelany właśnie konwój czy miejsce libańskiego Czerwonego Krzyża i ranni lub zabici zostali żołnierze armii rządowej libańskiej, przy czym trzeba odróżnić, czym innym jest armia rządowa libańska od Hezbollahu. W większości jednostki armii Libanu wycofały się z południa, zostawiając pusty ring IDF do starcia z Hezbollahem. Widocznie pozostały niewielkie oddziały, które chroniły różne, no właśnie, jakieś obiekty. Natomiast ta informacja jest, można powiedzieć, nieoficjalna, ona pojawiła się w źródłach. Jeżeli chodzi o miejsce, do którego doszło do tego ataku, widzimy szereg miejscowości. Najcięższe walki obecnie mają się toczyć, można powiedzieć, na wschodnim froncie tego południowego frontu. Prawdopodobnie 8 żołnierzy zginęło pod miejscowością Marun al-Ras. Ciężkie walki toczą się także o miejscowości Kafr Kila, Aita ash-Shab i Meis el-Jabal, gdzie w tych ostatnich miejscowościach udało się IDF przejąć arsenał Hezbollahu, o czym wojska izraelskie poinformowały w internecie. Po ataku, po oficjalnej, można powiedzieć, inwazji, Hezbollah odpowiedział ostrzałem rakietowym, między innymi atakując miejscowość, w której mieści się centrala dowództwa północno. Jak wspomnieliśmy, Dowództwo Północ ma w dużej mierze odpowiadać za tą operację. Najcięższe walki są, tak jak wspomniałem, pod Marun al-Ras, aczkolwiek nie są potwierdzone informacje, że Hezbollah zniszczył 3 izraelskie czołgi Merkawa pod tą miejscowością. Trzeba także pamiętać, że jest bardzo dużo fejków na temat tej operacji, dlatego że już pojawił się materiał na jednym z libańskich kont na platformie X, który stwierdził, że Hezbollah zniszczył izraelski czołg, przy czym na filmie widzimy czołg T-80 rosyjski, który jest niszczony przez Ukraińców nad Dnieprem, więc jakby na takie fejki też trzeba uważać. Jeżeli sobie spojrzymy na mapę, to co najważniejsze rzuca się w oczy, to drogi. Wszystkie drogi w Libanie prowadzą, no nie do Rzymu, tylko do Bejrutu. Więc wszystkie drogi południowe prowadzące do Bejrutu i te odchodzące z miejscowości wschodnich, i te odchodzące z miejscowości południowych, one będą na pewno priorytetem w tej inwazji. Przypomnijmy, poprzednia interwencja wojsk izraelskich w Libanie w 2006 roku skończyła się, można powiedzieć, pewnym takim, czy to impasem, czy można bardziej powiedzieć, że po miesiącu operacji jednak Hezbollah też mógł odnotować pewne zwycięstwa, więc walka, jest duża możliwość, że będziemy widzieli powtórkę z tej operacji, no aczkolwiek nowoczesne pole bitwy poszło do przodu, chociażby jeżeli chodzi o dronizację, więc tutaj zobaczymy. Natomiast absolutna dominacja Izraela w powietrzu i dominacja na drogach, a dominacja w górzystym, nieznanym terenie ze strony Hezbollahu. Co jeszcze należy odnotować w tej wojnie? Tak? Część ekspertów ma problem, żeby określić ją wielką wojną, że to nie jest żadna wielka wojna. No tylko pytanie, jeżeli ta wojna nie jest wielka, to czym jest wielka wojna? Dlatego, że kilka dni temu mieliśmy sytuację, w której praktycznie cała populacja Izraela musiała zejść do schronu, tak? Z uwagi na atak irański, no i zagrożenie atakiem z Iranu. Po drugie jednak ten atak przy pomocy rakiet balistycznych no był jednak atakiem, można powiedzieć, na niespotykaną dotąd skalę, tak? W tym przypadku. Jeżeli chodzi o operację lądową Izraela przeciwko Iranowi, no to po drodze jest Syria, Irak i Jordania.
Więc nie jest to oczywiście takie proste. I w drugą stronę to samo, więc mamy taką wymianę ciosów lotniczych. No ale mamy operację na południu Libanu w tym momencie, operację lądową, ale także mamy wciąż walki i zaangażowanie wojsk izraelskich w strefie Gazy. Co prawda ta główna część operacji Żelazne Miecze już została zakończona, czyli główne walki, no między innymi o miasto Gaza w tej enklawie, natomiast wciąż cały czas są tam starcia zbrojne i cały czas trwa wymiana ognia, więc część wojsk izraelskich jest w to zaangażowanych. Oczywiście pojawiają się trudne polityczne pytania, czy premier Netanyahu nie ucieka w konflikty zbrojne, aby uniknąć odpowiedzialności karnej. Przypomnę, ma zarzuty o medialną protekcję. No i jeżeli się zakończy wojnę, no to należy zrobić demobilizację, a wiadomo, że przed inwazją Hamasu, przed operacją ofensywną Hamasu, no co się działo? No między innymi uliczne protesty przeciwko premierowi Netanyahu. No chociażby sekretarz generalny ONZ ma teraz zakaz wjazdu do Izraela. To jest też bardzo kontrowersyjna decyzja. Bardzo kontrowersyjna decyzja tego gabinetu. Natomiast przypomnijmy, że jednak Izrael góruje nad swoimi sąsiadami systemem demokratycznym i posiadaniem opozycji, która krytykuje Netanyahu, więc to też gdyby odbywały się wybory parlamentarne, chociaż notowania, sondaże Netanyahu po zabiciu Hasana Nasrallaha wzrosły, to jednak mimo wszystko może dojść do jakiegoś przetasowania na scenie politycznej wewnątrz Izraela. No tylko to już raczej po wojnie i ta polityka może być inna. Na scenie politycznej w Izraelu są tacy politycy na przykład jak Ehud Barak, którzy są przeciwni polityce Netanyahu i uważają, że konsekwencją operacji Żelazne Miecze, czyli walce z Hamasem, powinno być ukonstytuowanie się państwa palestyńskiego. I to jest w interesie bezpieczeństwa Izraela, żeby to państwo będzie odpowiadało już za siebie, a Izrael za siebie. I do takich rozwiązań skora była administracja Joe Bidena, który teraz już oczywiście odchodzi. Można powiedzieć, będzie zastąpiony przez Kamalę Harris na tym ostatnim już finiszu kampanii. No teraz tylko administruje, już nie ubiega się o reelekcję. Oczywiście Izrael ma poparcie USA w swoich operacjach militarnych. USA jest sojusznikiem Izraela, ale jednak działania, czy to w strefie Gazy, czy na południu Libanu, one są dla Amerykanów ogromnym kłopotem i jednak destabilizują Bliski Wschód. Więc poparcie największego sojusznika jest, ale jest ograniczone i jest kłopotliwe.
Więc to jest troszkę stawianie przez gabinet Netanyahu przed faktami dokonanymi. Ale z drugiej strony no Hezbollah jest organizacją terrorystyczną, no i Hamas jest organizacją terrorystyczną. I zauważmy, że w operacji w strefie Gazy nie udało się zniszczyć Hamasu i nie udało się odbić większości zakładników. I paradoksalnie teraz w przypadku Hezbollahu i południa Libanu zrobiono na odwrót niż w przypadku strefy Gazy. Zauważmy, że przecież Ismail Hanija, czyli przywódca polityczny Hamasu, zginął na sam koniec walk o strefę Gazy. Tutaj w przededniu inwazji na Liban zdekapitowano całe kierownictwo polityczno-wojskowe Hezbollahu, zabijając Hasana Nasrallaha, którego wcześniej na przykład nie zlikwidowali Amerykanie, chociaż zlikwidowali Bin Ladena, Abu Bakra al-Baghdadiego, czy nawet generała Sulejmaniego, prawda? W związku z tym jednak ten Nasrallah był w jakimś sensie utrzymywany przy życiu, no ale już IDF to życie jego zakończyło. Ale do tego momentu jednak w jakimś sensie pozwalano mu kierować tym Hezbollahem. No dlaczego, możemy się domyślać. Odsyłam Państwa do przemowy Nasrallaha tuż po ofensywie Hamasu poza strefę Gazy, gdzie jest wiele materiałów wideo, na których muzułmanie rzucają kapciami w ekran w czasie przemowy Nasrallaha, uznając go za tchórza i kunktatora, który nie włączył się do wojny po stronie Hamasu. Przypominam, że Hamas jest ugrupowaniem palestyńskim, sunnickim, natomiast Hezbollah jest ugrupowaniem szyickim. Także ugrupowania palestyńskie mają swoje oddziały w Libanie i to one także w tych walkach na południu Libanu będą uczestniczyły. Więc dla Państwa będziemy się tej sprawie bacznie przyglądali i relacjonowali dla Państwa tą sytuację. No niestety jest to kolejny otwarty front na świecie, kolejna wielka wojna, no i co dla nas najgorsze, odwracająca percepcję Zachodu, percepcję także sojuszników Polski, w tym USA. Zobaczymy, co z wyborami w USA. Gdyby prezydentem został Donald Trump, w tym momencie prawdopodobnie bardziej się zaangażuje po stronie Benjamina Netanyahu i będzie go popierał. Rozprasza to percepcję Zachodu, no i jest na niekorzyść Europy Środkowo-Wschodniej. No i są coraz większe znaki zapytania pod kątem wsparcia ze strony USA, między innymi dla walczącej Ukrainy, no bo uwaga jest zwrócona na Izrael. Z tego miejsca bardzo Państwu dziękuję. Michał Bruszewski. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę dla naszego programu, zasubskrybować, skomentować, żeby zasięgi tego programu były jak największe. Bardzo dziękuję.